Dzień dobry. Witajcie w ten mroźny, słoneczny poranek. A właściwie to jeszcze nie do końca słoneczny, bo słońce nie wstało. Wschód mamy dopiero o około dziewiątej trzydzieści, także jeszcze chwila. Dzisiaj trochę taki inny odcineczek, pogadanka, ściemnianka na spacerze z pieskiem. O tak. <clears throat> Pytaliście mnie, czy, czy nie jest mi ciężko z tym, że w Norwegii jest takie krótkie lato i zimą jest tak ciemno i tak długo ciemno. Otóż nie, nie jest, nie jest mi smutno. E, powiedzmy, że rekompensują to takie widoki, e, piękne kolory nieba, kupa śniegu i te przepiękne wschody słońca, które widzieliście na moim kanale już wcześniej, naprawdę optymistycznie nastrajają. Wiadomo, że śnieg i ponad dwudziestoparostopniowy mróz nie jest jakby fajny, przyjemny i na dłuższą metę. Nie. Już chce się lata. Już chce się wiosny. Um, taką pogodę mamy od listopada. Od listopada spadł śnieg. E, było mroźno. <laughs> I tak naprawdę mam już dość. Zaraz przyjdzie luty. E, ja w planach mam już jakieś sadzenia. Może, może pierwsze wysiewy. Chcę zbudować też pomieszczenie dla roślin, takie z lampami w piwnicy. Stop, stop, stop! No to tak, chcę zbudować jeszcze pomieszczenie z lampami. Będę doświetlać papryki. I tyle. Zaplanuję swój ogród. Niektórzy YouTubeowicze robią już pierwsze odcinki ze spaceru po ogrodzie, a u mnie w ogrodzie rośnie tylko śnieg. Zaraz dochodzimy do mnie, zobaczycie. O, piesio! Jakie śliczne ujęcia.
Aha, i tak wracając do tego, że zimą jest ciągle ciemno. Eee, latem jest ciągle jasno. I właściwie byle przeżyć do lata. <laughs> Piękne różowe niebo. Odmarznięte palce. <laughs> Nie ubrałam rękawiczek. Lejcia, chodź tu. Piesio łobuzers. Uff, takie, takie zaspy, a wyjdziesz? Wyjdę, wyjdę. <laughs> Wyszłam. Idziemy. Idziemy dalej. Chyba zamarzły mi te palce. Muszę cisnąć szybko już do domu. Lejcia ma radochę. Eee, niektórzy mówią, że piesie to powinny siedzieć ciągle w domku. Eee, ale Lejcia tak uwielbia śnieg. Stop! Stop! Śnieg i mróz. Inne pieseczki. Idzie pani sąsiadka. Lejcia, nie! Leja! No, lubisz, nie? Idziemy, idziemy do domku. Okej. Ale nie będziemy robić konfrontacji. <laughs> Idziemy dalej. Wczoraj szarżowałam z odśnieżaniem. No zaraz zobaczycie znajomy mój ogródek, w którym totalnie nic nie widać. Nawet, nawet nie widać grządek mojej mogiłowej, e, nowej mogiłowej e, grządki. Piesio. Wszystko przykrył śnieg. Także ja nie zrobię obchodu po ogródku, bo nie ma co oglądać. Tylko można oglądać śnieg. Nie, Lejcia? Chodź, chodź, chodź. Lejcia? Tu roślinki. O! Dwie jabłonie. Jedna w zeszłym roku złamała się pod nadmiarem jabłek. Musimy to naprawić. Czekamy na wiosnę. Idziemy!
Stop, stop! Szalony piesio. To wczoraj odśnieżałam. Takie hałdy śniegu. <laughs> Plecy już nie bolą tak jak wczoraj. Chodź tu. Nie idziemy tamtędy. Tu? Tędy? Wrzucałam papierowe śmieci, tu coś zostało. Przed wejściem jeszcze nie odśnieżone. Wysypałam rano jedzonko dla ptaków. Teraz wchodzimy się ogrzać. Wchodzimy, wchodzimy. Jeszcze świąteczny nastrój. Świąteczny nastrój trwa. Ja się tutaj z wami pożegnam. Bo skoro jestem na chatce, to wchodzę i ogrzewam się. Do zobaczenia troszkę później. <laughs> Może już przy wschodzie słońca. Pa. Witajcie w drugiej części tego odcinka. Chcę wam tu nieco pokazać, co dzieje się w ogrodzie. Hmm. Mam nadzieję, że dziki w ogrodzie pamiętają o tym, kiedy na ich komentarz o ściągnięciu folii z foliaka napisałam coś w stylu, że a nie, ja swojej folii nie ściągam, bo przecież co może się stać? No i właśnie, co może się stać? To się stało. To właśnie to. Folia się zawaliła. Nie wiem, czy da się to uratować. Pomyślimy coś bliżej lata. Bliżej e, raczej wiosny. Bo gdzie ja będę uprawiać moje pomidorsy? Tutaj mnóstwo śniegu. Piękny poranek. I zaraz się przewrócę. Aktualnie mam śnieg do kolan. <laughs> Taka wielka zaspa. Wychodzę. Tu jeszcze taki mały luk na ogródek. Przez zaspy. Wejdę tam nieco do środka. E, tutaj znajdują się moje trzy stare grządki. I na końcu nowa grządka mogiłowa.
Ja zapraszam teraz do części niespodzianki, do naszego zimowego wyzwania. Orzeł wylądował na północy. Nie mogę, nie mogę wstać, tyle śniegu. Uff. Zapraszam też innych YouTubeowiczów do naszego zimowego, zimowego wyzwania. Orzeł wylądował. Ja teraz idę się oddawać innym zimowym atrakcjom, czyli będę dalej odśnieżać. Pozdrawiam, zapraszam do subskrybowania, oglądania, dawania łapek w górę. Pa! Miłego dnia!